Borubar poległ, no chuj, tak wyszło, więc kamraci ciało na wóz rączo cisną. Do domu go wieść w żałobie rodzinie, niechaj matula znicz zapali chłopinie. Lecz sprawa prosta wcale nie była, bo wieś Hufduchow jakby się zmyła. Hufdufenstadt, Hufduruchow, każdy pierdolił coś innego w głos. Krążyli, pytali, wódę popijali, a trup ich kompana zgnilizna już trawi. Śmierdział jak goblin w upale na bagnach, gnijący Borubar, bohater na saniach. Chuja nie wiemy, gdzie chatka rodzinna, oddajmy go Morowi, jego gildia bardzo uczynna. Więc na swej misji, w drodze na bitwę, Borubara wręczyli kapłanom z datkiem na modlitwę. Rytuał odjebali, ogień się palił, kapłan się żegnał, wszyscy płakali. Spoczywaj w spokoju, synu imperium. Wszyscy wzruszeni, piękne to było misterium. Lecz gdy świt przyszedł, ognisko przygasło. Borubar na wozie jakby nigdy nic, jakby zasnął. Gwardziści na widok trupiego kompana rzucili kurwami, to jakaś magia jebana. Kapłani mówili coś o jakiejś klątwie, że Borubar chce nadal chlać i ruchać, więc z nimi do Carroburga trup powróci. Nieśmiertelny Borubar z chuj wie, gdzie z dofu.